Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, za mną Huge Pterodactyl w wersji Rainbow. Ale nie dajcie się zwieść, dzisiaj będzie coś naprawdę ciekawego. Jak już możecie zauważyć, nie jest to do końca normalny Pet Simulator X. Tak, dzisiaj gramy, słuchajcie, nowy podróbkę, można powiedzieć, Pet Simulator X, ale jest naprawdę ciekawa, wiele rzeczy tutaj zobaczymy, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba i zostawicie łapeczkę, subskrypcję. Zobaczcie nawet, jak ja na desce jeżdżę, w ogóle mam V I P deskę, mogę sobie zmienić na inną, ale to jeżdżenie na desce jest naprawdę mega zbugowane. Dodatkowo zobaczcie, mam Huge Backrooms Cat, czyli normalnie kata z backroomsów. Pety, których normalnie w Pet Simulatorze nie ma. Oczywiście e, to jest podróbka gry, więc e, te pety wiadomo są nic nie warte, pewnie ta gra zostanie zbanowana zaraz, ale ostatni taki odcinek wam się bardzo podobał e, i mi też, szczerze mówiąc, mi też, bo fajnie tutaj wiele nowych rzeczy można zobaczyć i się w sumie pośmiać. Na przykład tu jest ograniczone jajko, ale nie mogę go jeszcze otworzyć. E, dobra, popatrzmy sobie, co tutaj jest. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, e, żeby więcej takich odcinków czasami od czasu do czasu się pojawiały. Tak myślę, że to będzie śmieszne. Zobaczcie, w ogóle tutaj wszystko jest zmienione, znaczy no nie wszystko, ale na przykład są lucky bloki. W ogóle rozwalmy sobie coś, bo ja jeszcze nic nie rozwaliłem w tej grze. A jak będziecie się zastanawiać, czemu tak zlagowana jest, to, to ta gra jest tak zlagowana, naprawdę. No wiecie, jako że to jest podróbka <laughs> Pet Simulatora i w ogóle cały czas tutaj jakiś święty Mikołaj dostarcza wszystkim prezenty. Nie wiem, co to się dzieje, ale dobra. Niech tu bije tego Lucky Blocka, chociaż w sumie te same huge pety to za dużo nie będą bić. E, popatrzcie, co tu w ogóle jest. Zacznijmy sobie od po kolei. No tu jest bank, okej. Do banku można wysłać w sumie pieniądze, z tego co widzę. Tutaj można robić shadow pety. Shadow pety? Okej, niech będą shadow pety. O dobra, ktoś chce mi trade'a wysłać. Czy ja coś dostanę już? Czy, <laughs> czy, czy to jest już tak, że nawet w tej grze coś dostanę? Zobaczymy. O nie, widzowie, znowu zbugowałem tą kamerę. Czemu ja zawsze chcę przesuwać kamerę? Dobra, udało mi się jakoś. Zobaczmy, co jest tutaj. Tutaj można robić ghost pety, okej. Tutaj golden pety to jest normalne, ale ta piramida, co ona robi, widzowie? Co robi ta piramida? Czy chcę iść do Pyramid Worlda? O kurde, no chciałbym, ale w sumie nie mam żadnych petów. Może najpierw się uzbrójmy w jakieś pety. Otwórzmy sobie jakieś zwykłe jajka. Zobaczmy, co mi dropnie. Otwórzmy sobie od razu trzy. Tak, bo możemy sobie trzy od... A nie, nie stać mnie w ogóle na to. Dobra, na to mnie stać? Na to mnie stać, dobra, to otwieramy sobie trzy jakieś pety, mamy golden dogi i katy tak naprawdę. A właśnie, zobaczmy, co jest w exclusive shopie. Zobaczcie, Pog Lucky, O M G Lucky. Ja sobie to wszystko pokupuję, bo to chyba jest za darmo, chociaż nie wiem, czy to jest za darmo, mam nadzieję, że to jest za darmo. Ultra Lucky sobie użyjemy, oczywiście to też sobie użyjemy. Jak widzicie, wszystko tu działa tak naprawdę z takim opóźnieniem, z takim lagiem trochę. O, i można założyć Infinite Pets! Czajcie to? Nieskończona ilość petów, jaką możemy założyć. Ja sobie oczywiście to kupię. To działa tylko na e, prywatnym serwerze. Okej, okej, w takim razie nie wiem, czy to jest prywatny serwer. A co to w ogóle jest? Credits to Isaac. Hey, hello, okej. Zupgrade'ować swoje inwentory za dziesięć bilionów diamentów? Tak, ale nie, nie stać mnie, nie stać mnie na razie. A tutaj jest jakiś bananek, zobaczmy, co ten bananek robi. Tutaj też trzy banany gifty za trzydzieści milionów diamentów. No słuchajcie, musimy te diamenty nazbierać zdecydowanie. Co jest? W ogóle jakieś limitowane jajo! Za darmo, całkowicie. Kot ognia! Co to jest kot ognia, powiedzcie mi? Takiego jeszcze nie miałem, ale hu, on od razu tyle bije? Okej, dobra, to myślę, że teraz już nie będzie problemu ze zniszczeniem Lucky Blocka, co? O ile po prostu pójdzie do tego, to troszkę lagi, ale idzie.
Dobra, teraz to idzie szybko. Ale tak, bo z Lucky Bloków teraz wypada. Słuchajcie. I co my dropimy? Ice Cat mityczny, okej. Kolejny Lucky Block i znowu kod ognia. Dobra, słuchajcie, myślę, że łatwo to pójdzie. W ogóle pójdźmy sobie tutaj dalej. O, to jest strefa V I P. Czy ja mogę na strefę V I P? Oczywiście, że mogę za darmo, słuchajcie, na strefę V I P. Ale nie wiem, czy coś mi tutaj... Tutaj jest E, a to jest deska, którą już mam. Już to znalazłeś, okej. Dobra, to bicie w ogóle jest strasznie zbugowane i jak widzicie, nawet H P tego, temu nie leci. Ale cały czas dostaję wszystko tak naprawdę, <laughs> więc nie wiem, mega śmieszna gra, mega śmieszna gra. Słuchajcie, no, takie podróbki mnie bawią, naprawdę, bo tu można tyle rzeczy zrobić, których normalnie w Pet Simulator X byś nie zrobił, ale z drugiej strony jest to tak ograniczone. Czy ja to mogę bić i po prostu cały czas będą mi lecieć diaksy? No spoko, dobra, ale niech mi pety idą i biją też co innego. Dobra, tutaj ktoś chce trade'a. Tutaj w ogóle jakie pety chce mi dać? Huge Dominus Astra. W ogóle czy takie pety są w normalnym Pet Simulatorze? Dajcie znać teraz w komentarzu, bo nawet, nawet nie wiem. Dobra, możesz, możesz mi to dać. Dobra, a co to jest za skrzynka w ogóle? Z jakiegoś powodu mam nagle bardzo dużo pieniędzy, nie wiem, chyba z tej jednej skrzynki, którą otworzyłem, więc możemy sobie to pewnie odblokować. Jak widzicie, wszystko jest tutaj zlagowane, wszystko nie działa na czas. Ale dobra, myślę, że możemy lecieć od razu dalej. Lećmy sobie odblokować kolejny świat. Co on tutaj skrywa? Czy w ogóle coś skrywa? Bo jak widzicie, zostaje obdarowywany cały czas diamentami, diamentami. Tutaj tak naprawdę chyba nic nie ma ciekawego. Nie wiem, czy warto to lecieć odblokowywać w ogóle? Tu jest jakiś zimowy świat. O! Siemanko, deska rozdzielcza odblokowana. Jaka deska rozdzielcza? A, okej, że... Co jest? Co to za deska? Nie no, takiej zdecydowanie nie ma. Słuchajcie, te napisy cały czas wszystko zasłaniają, ale jak widzicie tutaj w tej grze cały czas się coś dostaje, nie? Tak, tak bez, bez przerwy po prostu. Dobra, wróciłem na spawna, bo jest to ograniczone jajo i spróbujmy je otworzyć. Może od razu otwórzmy trzy i zobaczmy, co dropnie, bo tam są jakieś fajne huge do dropnięcia. Dobra, otwieramy i co wyleci? Ej, no żadnego huge'a nie mamy, jakiś alien? W ogóle nie wiem, takich petów pewnie nie ma nawet w Pet Simulatorze, ja przynajmniej ich nie znam, nie znam, e, ale spróbujmy jeszcze otworzyć. Ogólnie strasznie to jest zlagowane, jak widzicie, ja klikam, o, to się nie, jajko się otwiera dopiero, nie wiem, po pół minuty. O, już się chyba nie otworzy, dobra. Nie no, dobra, chciałem iść do tej piramidy, zobaczmy, co jest w tym Pyramid Worldzie, bo to jest dla mnie mega ciekawe, no tego chyba nie ma w Pet Simulatorze, albo było w jakimś evencie, nie wiem. No i słuchajcie, jesteśmy w Pyramid Worldzie, co tutaj się wydarzyło? Czy taki świat istniał kiedykolwiek w Pet Simulatorze? Dajcie znać, bo wiecie, ja nie gram od długiego czasu, a wygląda na to, że jest to dla mnie coś nowego. No zdecydowanie jest to dla mnie coś nowego. Zobaczmy, co tu jest. Ok, tu są jakieś skrzynki, możemy je bić i tyle? Co tu jest tak naprawdę? Fajny świat. Czy taki był dostępny? Może był jakiś event pewnego czasu, gdzie taki świat był dostępny? Nie wiem, nie wiem. Czy możemy tu wskoczyć do środka? Nie, nie możemy tu wskoczyć, więc w sumie... W sumie to nie wiem, po co tutaj przyszliśmy. A tak zobaczyć. Dobra, wracamy na shopa. Dobra, nie wiem, słuchajcie, ale zobaczcie, nawet możemy podejść do każdego tutaj z tych budynków. Można dołączyć do klubu. Zobaczmy, jak dołączy się do klubu. Secret Club. Kurde, co to jest?
Ej, ale fajne to jest takie nowe pomieszczenie zupełnie. Możemy otworzyć za... Oj, dziewięć bilionów, nie mam tyle nawet. Ale normalnie muzyczka sobie tutaj gra, no fajnie, fajnie. Dobra, ale chyba nic tu po mnie, wracamy. W ogóle mam dwa prezenty do odebrania, więc sobie może odbierzmy. O, z tych prezentów są jajka! Kto by się spodziewał? O, huge super corgi! No to otwórzmy następne jajko, może będzie kolejny huge? Na pewno raczej. I ponownie huge super corgi. To niezły drop. To lećmy do lasu. Nie no, ja tu odkrywam naprawdę niezbadane światy, znaczy pewnie to są jakieś byłe eventowe światy z Pet Simulatora. Są tutaj prezenty po dziesięć i dziewięć bilionów diamentów, no niestety nie mam. Zobaczcie, tutaj są same huge pety praktycznie do dropnięcia, znaczy no nie same, ale jakie procenty, po trzydzieści procent, ale mega fajny świat, mega fajny świat swoją drogą. Następny teleport podobno jest na jakąś wyspę, więc zobaczmy wyspę. Nie wiem, co się dzieje, widzowie, ale ta tak zwana wyspa to troszkę się nie ładuje chyba, więc e, chyba sobie stąd pójdę, bo tu nic nie ma. Ale najpierw otwórzmy jakieś jajko. O, Rave Crab, ale słodki, ale kozak pet. Ej, wiecie, mam problem, bo ża- żaden teleport nie działa. Nie wiem, jak się stąd wydostać. Dobra, jakoś mi się udało wyjść. Zobaczmy, czy będę miał szczęście i ze zwykłego jajka dropnę na przykład tego huge'a. A, nie dropłem, szkoda. Dobra, w ogóle się tu przyglądałem, jakie te pety ludzie mają i naprawdę mają niesamowite pety niektórzy. Dobra, wiecie co? Przejdę sobie troszkę tego. Oczywiście wam to skipnę, bo to może być nudne, ale przejdę sobie troszkę w dal. Zobaczymy, co tam będzie. Najgorsze jest to, że ta gra jest tak zlagowana, że zobaczcie, nawet końców mi nie podnosi i nie mogę przejść dalej. Co jest? No i przez to chyba mi się nie uda przejść w ogóle dalej. No bo zobaczcie, biję te końsy i nic nie mogę ich zebrać w ogóle. Cały czas mam tysiąc. Nie wiem, to jest na maksa zbugowane. Dobra, słuchajcie, odblokowałem jakąś nową deskę. <laughs> Znowu po kimś jeżdżę. Dobra, odblokowujemy to jajo, czy co tam jest? Mam nadzieję, że to jest jajko. Tak. Za jeden bilion. I słuchajcie, patrzcie, tutaj jest huge Dominus, jeżeli to się dobrze wymawiam. Myślę, że ten procent nie jest wcale taki mały, jak mogłoby się nam wydawać, więc myślę, że parę razy poklikam i zobaczymy, co z tego będzie. I myślałem, że tutaj będzie tak ustawione, wiecie, że na easy dropniemy sobie tego huge'a, a nadal nie mogę dropnąć, więc myślę, że ta szansa naprawdę jest dość niewielka, mimo to, że ten serwer jest, wiecie, całkowicie e, <laughs> tutaj łatwo wszystko można zdobyć, to jednak mimo wszystko troszkę muszę tych jajek naotwierać, więc nie wiem, czy będę się w to bawił, zwłaszcza że co jakiś czas tutaj tak bardzo laguje, więc otwórzmy sobie jeszcze jedno ostatnie, a raczej trzy ostatnie i idźmy sobie stąd. Dobra, nie mamy niestety. Ale w ogóle zobaczcie, zobaczyłem tutaj ciekawą rzecz. Można <laughs> tutaj w ogóle wymieniać walutę. Zobaczcie, możemy tą walutę wymienić na zupełnie inne waluty. Więc to jest ciekawe. Tutaj możemy wejść do wydarzenia Halloween. Tutaj też gdzieś możemy wejść. Słuchajcie, ten świat jest pełen odkryć. Tutaj na przykład możemy wejść... O! Deska jakaś do zebrania, dobra. Deska rozdzielcza. To, to, to jest naprawdę deska rozdzielcza? No nie wiem, tutaj też można wejść, a tu akurat nie można wejść. Twórzmy sobie prezent oczywiście, bo w prezencie też będzie huge na bank. Ciekawe, czy corgi? Nie, oj, nie będzie huge. Mamy tym razem Rainbow Unicorn. Dobra, a jakby to zamienić na diamenty? Wymieńmy.
Okej, pomyślna wymiana. Możemy to zamieniać tak w nieskończoność, z tego co widzę? Tak, słuchajcie, bo ja mam nieskończoną liczbę tego tak naprawdę, więc nie ma znaczenia chyba ile wpiszę, zresztą nie mogę nawet wpisywać i mogę sobie po prostu robić diaksy. Jeszcze jedna lokacja, której nie widziałem wcześniej, czyli shop, w sumie była tutaj cały czas. I w tym shopie, jak widzicie, o, <laughs> za jedenaście bilionów, o, i w tym shopie możemy sobie pokupować e, za na przykład tą walutę. Dobra, kupmy tutaj trzy jajka. Nie, nie mam tej waluty, dobra, ale to chyba nie problem w takim razie, skoro mogę sobie wymieniać e, cały czas. Dobra, myślę, że teraz powinno mnie być stać i zobaczmy, czy jakiś huge wypadnie, fajnie by było w sumie. No nie, <laughs> ale mamy Silver Dragon, co to jest w ogóle? Ej, ktoś mi chce dać Hubert, wiecie, że ja mam na imię Hubert tak naprawdę? Nie wiedziałem, że tak wyglądam, ale okej. Dobrze widzowie, na dzisiaj to by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się taki podobał. Pamiętajcie, to jest podróba, która zaraz zostanie usunięta, więc nie warto tutaj w sumie grać, a tym bardziej wydawać pieniędzy. My widzimy się już niedługo, do następnego, cześć!